Dziś przyjrzymy się sprawie z pierwszej połowy dwudziestego wieku, więc usiądźcie wygodnie, bo przenosimy się do Francji. Leon Philippe Poe, znany bardziej pod swoim scenicznym pseudonimem Harry Fragson, urodził się dwudziestego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku przy ulicy Old Crompton cztery w samym sercu Soho w Londynie. Jego rodzice Wiktor i Leotina Poe byli francuskimi emigrantami z niewielkiej, lecz aktywnej społeczności, która tu się osiedliła. Wśród zatłoczonych kawiarni i wielojęzycznych teatrów późno wiktoriańskiego Londynu. Wiktor poprowadził hotel, a wczesne życie rodzinne było mocno zakorzenione w kulturalnym sercu stolicy, pośród sal muzycznych, zagranicznej prasy i tętniącej życiem codzienności Londyńczyków. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku rodzina przeprowadziła się na ulicę Grecką czterdzieści dwa w dzielnicy Soho, słynącej z hałasu i handlu. Leon dorastał w tym kosmopolitycznym otoczeniu. Choć część edukacji spędził w Antwerpii, jego wczesne lata wypełnione miejską kulturą wpłynęły na późniejszą karierę. Od najmłodszych lat muzyka i występy były w centrum jego zainteresowań. W połowie lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku zaczął śpiewać publicznie, głównie na koncertach poza Londynem, gdzie szybko zwrócił uwagę. Ale nie chciał być znany jako Leon Philippe Poe, więc przyjął nowe nazwisko. Frogson to żartobliwa, przekorna nazwa, jakiej Anglicy często używali wobec Francuzów. Wkrótce jednak przyjął bardziej eleganckie nazwisko sceniczne Fragson, pasujące do jego rosnącej sławy i kosmopolitycznego uroku. Do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku przeniósł się do Paryża, osiedlając się w dzielnicy Montmartre. Tam, w kawiarniach i kabaretach, zaczął zdobywać sławę dzięki swoim błyskotliwym parodiom słynnego francuskiego śpiewaka o imieniu Pulas. To, co zaczęło się jako naśladownictwo, szybko stało się wyrafinowanym występem samym w sobie. A gdy Harry wypracował czarującą sceniczną osobowość, zaczął wykonywać własne piosenki, akompaniując sobie na fortepianie. Publiczność ciepło reagowała na jego lekki humor, muzyczną zręczność i ujmującą prezencję. Historyk teatru muzycznego Ryszard Antoni Baker opisał go jako wysokiego, z dużymi, wyrazistymi oczami, opadającą dolną wargą i długimi pasmami włosów przyklejonymi do w przeciwnym razie łysej głowy. Charakterystyczny wygląd i biegłość w dwóch językach sprawiły, że Harry był popularny po obu stronach kanału. Potrafił grać Anglika w Paryżu lub Paryżanina w Londynie, z łatwością zmieniając tożsamości kulturowe. W tysiąc dziewięćset piątym roku jego rosnąca sława zwróciła uwagę Artura Collinsa, dyrektora Theatre Royal w Drury Lane. Pan Collins widział Harry'ego na scenie w Paryżu I tak zachwyciła go jego prezencja i komizm, że zaproponował mu rolę. W pantomimie w Kopciuszku Harry zagrał Dana Digniego, beztroskiego, dowcipnego kuriera, który odpowiadał za większość komicznych scen. Ponieważ pan Collins dostrzegł talent muzyczny Harry'ego, poprosił go o napisanie piosenki do spektaklu. Harry odpowiedział, pisząc Szepty miłości, które zaśpiewała główna wykonawczyni, aktorka o imieniu Maida Sousa. Pantomima okazała się triumfem, a po jej zakończeniu Harry Fragson był już ugruntowaną gwiazdą zarówno w Anglii, jak i we Francji. W kolejnych latach kontynuował wymagający harmonogram, występując w czołowych teatrach i salach muzycznych w całej Europie. Nagrywał wiele, a jego głos wyróżniał się połączeniem francuskiej intonacji z angielską frazą. W obu językach czuł się swobodnie. Śpiewał po francusku z akcentem angielskim w Paryżu, a po angielsku z francuskim w Londynie. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku odbył tournée po Szkocji, występując w King's Theatre, do którego wrócił w październiku tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Do tego czasu jego sukces jako autora tekstów i kompozytora był już powszechnie znany. Często współpracował z autorem tekstów Whartonem Davidem oraz Bertem Lee. Wśród ich popularnych utworów były piosenki Inny dział, Proszę, napisane w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, Wszystkie dziewczyny są piękne nad morzem oraz Halo, halo, kim jest twoja przyjaciółka? Obie powstały w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, a ostatnia stała się jednym z jego największych przebojów. W tym samym roku wystąpił w krótkim francuskim filmie zatytułowanym L'Entente Cordiale u boku legendarnego komika Maxa Lindera. Można śmiało powiedzieć, że Harry Fragson był sławny. Jego życie osobiste było ściśle związane z teatrem. Był kiedyś żonaty z Alicją Delicią, słynną gwiazdą francuskiej sceny. Jednak po rozpadzie małżeństwa w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, w wieku pięćdziesięciu sześciu lat znów mieszkał w Paryżu. Rue Lafayette mieszkał ze starzejącym się ojcem Wiktorem, który z czasem stawał się coraz bardziej niestabilny. Matka Harry'ego zmarła dziesięć lat temu. Jego ojciec, niegdyś odnoszący sukcesy hotelarz, miał ponad osiemdziesiąt lat i cierpiał na paranoidalne urojenia oraz postępujący zanik umysłowy. Harry robił wszystko, co w jego mocy, by się nim opiekować, ale atmosfera w ich wspólnym paryskim mieszkaniu stawała się coraz bardziej napięta. Przez jakiś czas napięcia między tymi dwoma mężczyznami narastały po cichu. Monsieur Paul stał się psychicznie kruchy i podejrzliwy, skupiając się na pomyśle, który wydawał się nie mieć żadnych podstaw w rzeczywistości. Jego syn miał romans z dużo młodszą Paulette Frank, która czasem pomagała w mieszkaniu.
Chociaż nie było żadnych dowodów na poparcie tego twierdzenia, w rzeczywistości większość osób znających rodzinę odrzucała to jako urojenie. Wiktor został pochłonięty przez to przekonanie. To, co zaczęło się jako niejasna zazdrość, szybko przerodziło się w pewność zdrady. Jego zachowanie było coraz bardziej nieprzewidywalne i trudne do opanowania. Przechodził od milczenia i unikania rozmów z kimkolwiek do wybuchów złości, oskarżając Harry'ego o nielojalność, a Pauletę o manipulację. Przyjaciele rodziny zaczęli to zauważać, a niektórzy w prywatnych rozmowach wyrażali obawy, że umysł Wiktora się pogarsza. Nawet macocha Paulety wyraziła swoje zaniepokojenie, ostrzegając innych, że nastroje staruszka stają się niebezpiecznie niestabilne. Zgłosiła, że Pauletta przyznała się do tego, że zaczęła się bać dziwnego i nieprzewidywalnego zachowania Wiktora. Wśród osób najbliższych domowi panowało wspólne przekonanie, że sytuacja szybko się pogarsza. To dodatkowo utrudniało sprawę. Harry niedawno zakończył udane występy w paryskim Alhambrze i teraz przygotowywał się do ponownej podróży do Anglii, gdzie miał występować przez kilka tygodni. Ponieważ planował być nieobecny przez dłuższy czas, Paulette zgodziła się mu towarzyszyć, a to oczywiście oznaczało, że jego ojciec zostanie sam w Paryżu. Zaniepokojony pozostawieniem go bez opieki, Harry zorganizował umieszczenie Monsieur Poe w domu opieki na czas swojej nieobecności. Gdy Harry poinformował ojca o planie, starszy mężczyzna błagał, by zostać w mieszkaniu, mimo protestów syna. Harry był głęboko zaniepokojony pogarszającym się stanem zdrowia ojca i nalegał, że to nie będzie możliwe. Wieczorem trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku Harry podarował bilety dozorcy i pokojówce, by mogli być na jego ostatnim występie w Alhambrze i posłuchać jego śpiewu. To był miły gest, ale oznaczał, że jego ojciec musiał zostać tego wieczoru w domu. Po swoim występie Harry wrócił na Rue Lafayette pięćdziesiąt sześć. Gdy dotarł do budynku, wszedł po schodach, lecz drzwi były zamknięte. To było dziwne, ponieważ jego ojciec zwykle zostawiał je otwarte, gdy wychodził. Ponownie nacisnął dzwonek, lecz nadal nikt nie odpowiadał. W środku ojciec Harry'ego siedział przy stole, ale powoli wstał. Nie wiadomo, czy był pogrążony w myślach, czy po prostu postanowił nie odpowiadać od razu. Ale po chwili podszedł do drzwi i je otworzył. Harry wszedł do środka wyraźnie zirytowany. Był zmęczony po występie i lekko rozdrażniony. Rzucił ostrą, być może sarkastyczną uwagę na temat czekania, a jego ojciec odpowiedział mu w podobnym tonie. Irytacja szybko minęła. Kilka gorzkich słów pociągnęło za sobą kolejne. To była kolejna kłótnia, z widocznymi śladami wcześniejszych. Te same pretensje, ta sama zraniona duma. Nagle ci w budynku usłyszeli coś, co uznali za dźwięk wystrzału.
Jako pierwsza odkryła to młoda dziewczyna, którą tego wieczoru poproszono o zastępstwo portiera. Nie wiedziała, co się wydarzyło w mieszkaniu, ale zaledwie chwilę po oddaniu strzału poszła na górę, ponieważ Monsieur Poe otrzymał telegram. Była zszokowana, gdy staruszek otworzył drzwi i wskazał na Harry'ego na dywanie. Powiedział, że zastrzelił syna. Dziewczyna spojrzała w dół, zobaczyła Harry'ego i uznała, że jego twarz jest jak z wosku. Nie było na niej krwi, ale wyglądała na bardzo odległą, jakby zniknął jej wyraz twarzy. Monsieur Poe odwrócił się do niej i zasugerował, by wezwała policję. Bez słowa wybiegła na ulicę i gorączkowo szukała pomocy. Niedaleko zauważyła umundurowanego policjanta i w bardzo zdenerwowany sposób próbowała wyjaśnić, co się stało. Policjant natychmiast podjął działania, przekazując wiadomość komisarzowi policji z tego okręgu. W ciągu kilku minut pięćdziesiąt sześć Rue Lafayette przestało być tylko cichym budynkiem mieszkalnym. Stało się centrum poważnego śledztwa. Funkcjonariusze szybko przemieszczali się po okolicy, szukając czegokolwiek, co mogłoby pomóc w ich śledztwie. Po przybyciu komisarza wnętrze nadal było ponure. Zorganizował transport ciała do kostnicy, gdzie lekarze zbadali obrażenia i stwierdzili, że Harry zmarł od pojedynczego strzału, który trafił go w głowę tuż za prawym uchem. W tym czasie Victor Poe pozostał w mieszkaniu, opanowany, ale przygaszony. W końcu poproszono go, aby towarzyszył komisarzowi na komisariat policji. Skinął głową, a następnie poszedł za nim, opuszczając mieszkanie bez oporu. Kiedy był przesłuchiwany, w głosie starca nie było żadnego zamieszania, tylko cicha rezygnacja. Powiedział śledczym, że właśnie skończył kolację, gdy jego syn zadzwonił do drzwi z powodu strachu przed włamywaczami. Drzwi były zaryglowane i zajęło mu trochę czasu, żeby wstać, przejść przez korytarz i je odblokować. Według relacji pana Poego, Harry wszedł wtedy do mieszkania w złości i zaczął oskarżać go o to, że jest urojonym starcem, który wtrąca się w jego życie. Pan Poe spojrzał na komisarza i powiedział: Próbowałem wyjaśnić, ale mój syn stawał się coraz agresywniejszy. Nazwisko mnie pijakiem. Ostatecznie zdesperowany, sięgnąłem po rewolwer nie, by go zabić, lecz siebie. Gdy tylko podniosłem broń, przeszedł obok mnie i potrącił mnie. Wtedy broń wypaliła. Komisarz przez chwilę milczał, zanim potwierdził to, co właśnie usłyszał, i powiedział: A więc twierdzi pan, że to był wypadek? Monsieur Poe przytaknął i cichym głosem powiedział, że tak było. Policja jednak nie była całkowicie przekonana do tej wersji wydarzeń.
Morderstwo wstrząsnęło opinią publiczną, jednak wielu znających rodzinę nie było zaskoczonych. Victor Poe od dawna był uważany za osobę chorą psychicznie, człowieka owładniętego dziwnymi pomysłami i przekonanego, że inni są przeciwko niemu. Jego nastroje były nieprzewidywalne, a z czasem jego zachowanie stawało się coraz bardziej niestabilne. Groził swojemu synowi więcej niż raz i często mówił, że nie chce już żyć. Harry ze swojej strony zwierzał się przyjaciołom, że obawia się, iż jego ojciec traci kontakt z rzeczywistością. Chociaż zachowywał te obawy dla siebie, osoby mu bliskie o tym wiedziały. Czuł się coraz bardziej nieswojo w domu, martwiąc się powolnym, lecz stałym upadkiem ojca. Gdy pan Poe przedstawił swoją wersję w prasie, mało kto w nią uwierzył. Dozorca budynku opisał pana Harry'ego Fragsona jako uprzejmego, zrównoważonego człowieka i stanowczo twierdził, że jego zdaniem strzał nie był przypadkiem. Francuskie gazety podzielały ten pogląd. Le Journal odrzucił relacje pana Poego jako chłodne i wyrachowane, podczas gdy Le Figaro zasugerował, że czyn był zamierzony. Niektórzy twierdzili, że Wiktor nigdy nie zaakceptował teatralnej kariery syna i próbował mu jej zabronić, co wynikało z długo skrywanej urazy. Mimo późniejszego pogodzenia wielu sądziło, że napięcie nigdy nie zniknęło całkowicie. Gorycz mogła zniknąć z oczu, ale nie zniknęła całkowicie, a ostatecznie mogła ujawnić się w najbardziej gwałtowny i tragiczny sposób. Monsieur Poe został aresztowany i zdecydowano się przewieźć go do szpitala psychiatrycznego, gdzie mógłby zostać oceniony przez specjalistów medycznych. Śmierć Harry'ego Fragsona wstrząsnęła Francją i Anglią. Ponad pięćdziesiąt tysięcy żałobników uczestniczyło w kondukcie pogrzebowym w Paryżu prowadzącym do kościoła Saint-Augustin. Został pochowany na cmentarzu Père Lachaise wśród wybitnych postaci francuskiej kultury. Zaledwie sześć tygodni po śmierci Harry'ego, jego ojciec, Monsieur Victor Poe, zmarł podczas leczenia psychiatrycznego. Nie został osądzony za zabójstwo swojego syna, ponieważ uznano go za niezdolnego do stanięcia przed sądem z powodu stanu psychicznego i umieszczono w zakładzie psychiatrycznym. Po strzelaninie pozostał tam pod stałą obserwacją. Jego kruche zdrowie szybko się pogorszyło i zmarł, nie stanąwszy przed sądem. W ten sposób sprawa zakończyła się cicho i bez rozwiązania, naznaczona niesprawiedliwością, lecz smutkiem, ciszą i cieniem rozbitego umysłu. W kolejnych miesiącach sprawy prawne dotyczące Harry'ego toczyły się po cichu w Londynie. Zostawił większość majątku w Anglii i zmarł nieżonaty, bez testamentu. W normalnych okolicznościach jego majątek przeszedłby na najbliższego krewnego, czyli w tym przypadku na jego ojca, pana Wiktora Poe. Ale on również zmarł, nigdy nie dochodząc swoich praw do majątku syna.
Bez testamentu i bez bliskich krewnych do dziedziczenia, majątek Harry'ego, który posiadał w Anglii, został formalnie przekazany koronie. Pełnomocnictwo do zarządzania majątkiem otrzymał radca prawny do skarbu Jego Królewskiej Mości, odpowiedzialny za prowadzenie tych spraw. W następstwie tego kilku osób zgłosiło się, twierdząc, że są dalekimi krewnymi, mając nadzieję na uzyskanie pieniędzy, które pozostawił Harry. Po dochodzeniu ustalono, że żadna z tych osób nie była krewnym, więc ich roszczenia odrzucono. Sprawy samego pana Wiktora Poe również pozostały ponuro nierozwiązane. On również zmarł bez testamentu, jako wdowiec bez żyjącej rodziny. Niewielka posiadłość, którą pozostawił w Anglii, podobnie jak majątek jego syna, również przeszła na własność korony. Chociaż jego życie zostało przerwane w tak nagły i smutny sposób, Harry Fragson pozostawił po sobie trwałe dziedzictwo. Był wyjątkową postacią, która odniosła sukcesy w Paryżu i Londynie, łącząc dwie kultury. Jego głos i piosenki bawiły tysiące ludzi, stając się dobrze znaną i cenioną częścią tradycji Music Hall. Jego kariera oddawała ducha tamtych czasów, przynosząc radość i śmiech publiczności w tętniącej życiem złotej erze Music Hallu. Jego tragiczna śmierć dodała smutku jego historii i przypomina, że za sukcesem często kryją się osobiste zmagania, które czasem pozostają ukryte. Nawet dziś Harry Fragson jest pamiętany nie tylko za swoje talenty, ale także za krótki, jasny ślad, jaki pozostawił w rozrywce początku dwudziestego wieku. Witam wszystkich i bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany słuchaniem muzyki Harry'ego Fragsona, znajdzie ją na YouTubie. Proszę, zostawcie swoje komentarze lub opinie i mam nadzieję, że zobaczymy się ponownie w kolejnym Briefcase.